Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach gimnastyka dla seniorów w domu. Jak sami widzicie, sam dzisiaj nie znajduję się w domu, tylko na Rodos. Także nagrywamy dzisiaj w robotniczych ogródkach działkowych otoczonych siatką. Tak jak wspomniałem na poprzednich zajęciach, dzisiaj zajęcia z gazetą i tylko i wyłącznie z gazetą. Także w tych pięknych warunkach przyrody dzisiaj zapraszam Was do wspólnych ćwiczeń. Zaczynamy od rozgrzewki. Marszem w miejscu, kolana wysoko, ręce wzdłuż tułowia. I spokojnie. Do góry kolano. Prawe, lewe, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz i dokładamy ręce wysoko. Powrót szeroko. Hop. I szeroko. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz. Super, ręce na biodra, prawa noga bok, powrót, lewa, akcent palce, prawą i lewą. Powtórz. 6, hop, 5, bok, 4, tak, 3, tak, 2, lewa, jeszcze raz i dołóż rękę z prawej i z lewej, bok, hop, 8, druga, 7, lewa, 6, hop, 5, tak, 4, dalej, 3, jeszcze, 2, końcówka, prawa, lewa, maszerując ręce szeroko, nadgarstki do przodu, kręcę, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dokręcając przedramię do środka, powtarzając 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Końcówka i w drugą stronę na zewnątrz kręcę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dokręcamy proste ręce, nadgarstki do tyłu kręcę. Wytrzymasz, wytrzymasz. Ręce ciężkie, ale dasz radę. 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz i w lekkim rozkroku, płynnym ruchem krążenia ramion na zmianę do tyłu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dokręcamy i nisko ze skłonem. Prawa pion i lewa powtórz. 10. Góra, druga, tak. 9. Góra, druga, tak. 8. Dalej. 7. Jeszcze. 6. Hop. 5. Bok. 4. Tak. 3. Tak. 2. Lewa. Jeszcze raz. I dokładamy teraz. Prawa ręka nisko, lewa wysoko. Wracamy spokojnie i zmieniamy. Wracając wdech, do boku wydech. Wdech i wydech. 8. Prawa, zmiana, lewa. 7. Bok, druga, hop, 6. Tak. Dalej. 5. Hop. Jeszcze. 4. Druga. 3. Góra. 2. Lewa. Na prawą i lewą. Szeroko ręce mamy. Do tyłu małe koła kręcąc dokładamy. Powtarzamy. 6, 5, 4, 3, 2. Cofamy i uwaga, kontra do przodu. Kręcę. 6, 5, 4, 3, 2. Dokręcamy, ręce na biodrach, mięciutko nogi i bioderka dołóż. Płynnym ruchem powtórz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Końcówka i w drugą stronę. Hop. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dokręcamy, nogi zginając, barki opuszczamy. Pełen wyprost wdech, opuszczając wydech. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz i dokładając ręce. Szeroko, daleko, wdech i wydech. 8, przód, 7, przód, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz. Brawo. Gazetę proszę dokładamy. Jak mamy, to długi rulon zwijamy. Zwijam gazetę w rulon. Równo, równo. Tak. I jak mamy, to chwytamy na szerokość ramion. Trzymając gazetę z przodu, kolana do góry, powrót, marsz. Dołóż. Wysoko kolano. Super. 8. Hop. 7. Hop. 6. Tak. 5. Tak. 4. Góra. 3. Druga. 2. Lewa. Jeszcze raz. Super. Gazeta do prawej ręki, tylko lewe kolano. Wysoko. Bok. Powrót. Dostaw. Wysoko. Bok. Powrót. Dostaw. 6 razy. Proszę. Góra. Ciach. Wracam. Opuszczam. Góra. Bok. Powrót. Dostaw. 4. Tak. Wracam. Dostawiam. 3. Opuszczam. 2. Tak. Dostawiam. Jeszcze raz. Brawo. Dostaw nogę, chwytając gazetę oburącz, spokojnie na zmianę ramiona w górę. Prawe, lewe, prawe i lewe. 8. Góra. 7. Druga. 6. Hop.
5. I druga strona. 4. I lewa. 3. I druga. 2. Końcówka. Jeszcze raz. Super. Gazeta do lewej ręki. Ręce szeroko mamy. Prawe kolano wysoko. Odwodząc do boku. Wracamy. Dostawiamy. Góra, bok, powrót, dostaw. 6 razy. Hop, bok, tak, dostaw. 5. Bok, hop, dostaw. 4. Tak, dostawiam. 3. Tak, dostawiam. 2. Tak, dostawiam. Jeszcze raz. I opuszczam. Łapiąc gazetę oburącz z przodu, przysiadem dokładamy. Nogi zginamy i wracamy. Ręce do przodu wyciągamy i powtarzamy. 8. Hop. 7. Hop. 6. Tak. 5. Tak. 4. Jeszcze 3. Aha. 2. Aha. To jeszcze raz. I wysoko ręce, jak najwyżej wyciągamy. Nie odrywając pięty od podłoża. Ze skłonem na prawą. Powrót. I lewą. Powtórz. Prawa. Góra. I lewa. 6. Druga. 5. Druga. 4. Dalej. 3. Jeszcze. 2. Druga. Ostatni raz na prawą i na lewą. Brawo. A teraz za plecami w prawej ręce trzymamy gazetę, lewą od dołu chwytamy, przekładamy, wyciągamy. Zmieniamy. Lewa ręka za głową, prawa z dołu chwyta i wyciągamy. 8 razy. Do lewej, szeroko, do prawej, powtórz. Do lewej, szeroko, do prawej, jeszcze 6. Hop, bok, przełóż, tak, hop, bok, przełóż, tak.
4, szeroko, przekładam, powtarzam. 3, szeroko, przekładam, powtarzam. 2, tak, przełóż, ostatni raz. Do lewej, hop i prawej, prawo. Przodem wracamy, ręce opuszczamy, spokojnie szyję chowamy, ramiona do góry, powrót na wydech. Proszę, wdech, opuszczając ramiona, wydech. 6, 5, 4, 3, 2, jeszcze raz. Super. Gazeta do prawej ręki, ręce szeroko, kolana wysoko. Dokładamy, przekładamy. Gazeta pod lewym, otwieram i prawym powtarzam. Pod lewym, hop i prawym kolanem. 8. Druga, 7, druga, 6, dalej, 5, jeszcze 4, druga, 3, druga, 2, druga, lewa i prawa. Nogi szeroko, biodra nisko, proste plecy mamy, ósemką między nogami. Gazetę przekładając, płynnym ruchem powtarzamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. Super. Gazetę odkładamy. Kręg po kręgu do wyprostu. Stopy wracają na szerokość ramion. Ręce wysoko i sięgamy. Prawa, lewa, jak najwyżej do góry. 8. Góra, wyciągam. 7. Druga. 6. Hop. 5. Hop. 4. Tak. 3.
Tak, 2, aha, to jeszcze raz. Super, ręce za głowę, łokieć szeroko, delikatnie ze skłonem na prawą, do pionu i lewą 8 razy. Bok, pion, druga strona, powtórz. Bok, pion, druga strona, jeszcze 6, na drugą, 5, na lewą, 4, druga, 3, druga, 2, lewa, prawa i lewa. Super, ręce opuszczamy, miękkie nogi mamy, swobodnie, luźno ręce rozwiązane. Swobodnie, luźno ręce rozwiązane. Uwaga, ręce za plecy na lędźwia. Kręg po kręgu do wyprostu wracamy. Koszyczek opuszczamy nisko. Jak najniżej, jak najniżej. I trzymamy. Łopatki ściągamy, klatka piersiowa otwarta. Chwilę trzymam. Proste plecy zostawiam. Ręce szeroko do boku. I lewa noga prosta w bok. Trzymam równowadze. 6, 5, 4, 3, 2. Końcówka. Opuszczamy. Nogę zmieniamy. Trzymamy. 6, 5, 4, 3, 2. Końcówka. Dostawiamy. Ręce na biodrach. Lewa noga z powrotem do boku. Trzymam w równowadze. 6, 5, 4, 3, 2. Dostawiam. Zmieniam. Trzymam. Hop. 6, 5, 4, 3, 2. Końcówka. Brawo. Nogi szeroko. Ręce na biodrach zostawiamy. Zginamy delikatnie prawe kolano. Powrót. I lewe 4 razy. Na prawą. Góra. I na lewą. Dalej. Na prawą stronę. Wracam. I na lewą. Jeszcze 2. Prawa. Góra. Lewa. Ostatni. Prawa. Góra. I lewa. Brawo. Nogi lekko zgięte. Z wyprostem wdech. Opuszczam wydech. Wdech. I opuszczam wydech. 4, 3, Dwa. Jeszcze raz. Super, za dzisiaj serdecznie dziękuję. No, trochę w innej scenerii niż zwykle się spotkaliśmy, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie pod filmem kciuka w górę, proszę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też w prawym dolnym rogu ekranu kliknijcie w ikonkę i zasubskrybujcie mój kanał. Serdecznie dziękuję również tym wszystkim osobom, które zdecydowały się wesprzeć moją działalność. Jeśli i Ty chcesz wesprzeć moją działalność, wszelkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem, jak to można zrobić. Ja nazywałem się Maciej Szyszka. Dziękuję Wam za wspólną gimnastykę i do zobaczenia w piątek. W piątek przygotujcie proszę karimatę. Dziękuję. Cześć!